Dzisiaj przychodzę do Was z tematem, który moim zdaniem może Wam oszczędzić mnóstwo nerwów i ocalić mnóstwo kasy. Kojarzycie takie historie, kiedy wyjeżdżacie sobie na wakacje beztrosko, jedziecie się odprężyć, wyjeżdżacie na tydzień, dwa, trzy, może miesiąc, może niektórzy z Was jeszcze dłużej i wracacie sobie wypoczęci, opaleni z wakacji, beztrosko, bez stresów, z myślą, że niedługo wracacie do roboty. Wracacie do domu, wchodzicie, a tam się okazuje, że drzwi już są otwarte, nie ma telewizora, a wszystkie rzeczy, które z perspektywy gościa, który Was odwiedził, wydawały się Wam niepotrzebne, zabrał ze sobą. Innymi słowy, zwyczajnie Was okradł. No właśnie. I gdzie tutaj jest miejsce dla ogrodnika? Ogrodnik, jeśli współpracujecie z nim już od dłuższego czasu i poniekąd staje się waszym takim przyjacielem, może rodziny to za dużo, ale przyjacielem waszej nieruchomości, waszego ogrodu, ufacie mu na tyle, że nawet ma klucz do tego, żeby sobie wejść na działkę, przyjeżdża sobie w dniach i w godzinach, które sobie wcześniej ustaliliście, wiecie, że możecie liczyć na niego, że wszystko zrobione, nie musicie się o nic martwić, dba o to, żeby było wysprzątane, dba o to, żeby krzewy były przycięte, trawa skoszona, rośliny ogólnie były w dobrej kondycji, sprząta ewentualne ulotki przed bramą.
Nie mam kiedy odpisywać na korespondencję. Pisze do mnie Rossmann, Pizza Hut. Może odmiana losu wreszcie jakaś.
Właśnie w momencie, kiedy wasza nieobecność trwa trochę dłużej. Innymi słowy, powoduje, że na tej działce nadal jest jakieś życie, nadal coś się dzieje i że jednak ktoś cały czas tam jest. Czy w związku z takim zachowaniem, czy w związku z taką sytuacją nie powoduje to w was odczucia, że jednak w pewien sposób zwiększa to wasze bezpieczeństwo i waszego dobytku? No bo spójrzcie, w sytuacji, kiedy jedziecie sobie na wakacje, niech będzie na dwa trzy tygodnie, pojawiają się jakieś listy, jakieś ulotki, pojawiają się jakieś śmieci, nikt tego nie sprząta, trawa zaczyna już być coraz wyższa. Czy to takiemu potencjalnemu złodziejowi nie da możliwości tego, żeby jednak odwiedzić wasz dom? No właśnie. Ze względu na to, że dzięki temu, że ogrodnik po prostu przyjeżdża do was regularnie, wy mu ufacie, on przez to, że bywa u was regularnie, wie mniej więcej kogo się spodziewać i raczej już jest w stanie zaobserwować pewne niebezpieczeństwa albo sytuacje, które mogą zagrażać waszemu dobytkowi, on jest w stanie was zaalarmować. I oczywiście stwierdzicie, że jest od tego firma ochroniarska i niech ona się o to, e, niech ona się tym przejmuje. No tak, ale firma ochroniarska, no wiadomo, że jest, ona ma tam jakiś określony czas na reakcję i w ogóle mogą po prostu nie zdążyć. Sytuacje mogą być różne. Oczywiście niektórzy z was mogą stwierdzić, że panie, ale przecież złodzieje to przychodzą w nocy. No dobra, przychodzą w nocy, ale mogą też przyjść w dzień. Jeśli chcecie zbić takiego potencjalnego złodzieja z tropu, możecie sobie na przykład, chodźcie, podpowiem wam, możecie sobie zainstalować taki automat, który co jakiś czas, może w przypadkowym rytmie, będzie zapalał wam światło. W związku z tym będzie sugerował jasno, że jednak ktoś w domu jest. No dobra, ale jeśli światło nie jest potrzebne, bo na przykład może się zdarzyć, że przyjdzie złodziej i odwiedzi was w ciągu dnia. Pomyślicie, panie, ale gdzie złodziej w dzień?
Panie, tak się nie robi!
No i tutaj się zastanów nad tym, co mówisz, ponieważ takie sytuacje, że złodziej przychodzi w ciągu dnia, również się zdarzają. I nawet w mojej okolicy miała miejsce taka sytuacja, w której złodzieje w białych rękawiczkach przyjechali pod dom, postawili samochód w taki sposób, żeby zasłonić wejście do domu, jednocześnie e, utorowali sobie tym przejście do tego, żeby wynosić całe wyposażenie z budynku i zrobili to w biały dzień. Podczas gdy właściciele po kilku dniach wrócili z wakacji, okazało się, że zastali pusty dom. Jak myślicie, czy takiej sytuacji można było zapobiec? Moim zdaniem można było zmniejszyć prawdopodobieństwo takiej sytuacji właśnie ze względu na współpracę z ogrodnikiem, który regularnie Was i Waszą nieruchomość odwiedzałby, sprzątał i sprawiał chociaż złudzenie, wrażenie, że nieruchomość jest cały czas uczęszczana. Dzięki temu zmniejszylibyście prawdopodobieństwo tego, że może Was ktoś okraść. A co Wy myślicie o takiej współpracy? Czy Wam się zdarzyło słyszeć o takich sytuacjach? Czy uważacie, że współpraca z ogrodnikiem taka stała, nawet w ramach abonamentu, w którym ogrodnik odwiedza Was co tydzień, bądź co dwa, bądź w ustalonym innym terminie, może mieć wpływ na to, czy to zwiększy bądź zmniejszy Wasze bezpieczeństwo i zabezpieczy Wasz dobytek? I właśnie współpraca z ogrodnikiem uratowała od niepotrzebnego stresu. A może wręcz przeciwnie, a może według Was nie ma żadnego wpływu. Koniecznie podzielcie się ze mną Waszymi opiniami w sekcji komentarzy. Jest to na tyle wartościowy temat, że myślę, że warto, abyśmy sobie o nim podyskutowali w komentarzach. Jestem również bardzo ciekawy opinii Waszych znajomych, dlatego bardzo zależałoby mi, żebyście udostępnili ten film i zaprosili tym samym Waszych znajomych do dyskusji właśnie na ten temat. A jeśli spodobał Ci się ten film, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, ponieważ jak sam widzisz, to nie jest taki zwykły kanał o ogrodnictwie, w którym mówimy o tym, jak przyciąć kwiatki albo kiedy trzeba przyciąć krzaki. Tutaj poruszamy wszystkie tematy dotyczące ogrodnictwa. Dlatego tym bardziej, jeśli spodobał Ci się ten film, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, a ja Cię zapraszam do oglądania innych moich filmów. Tymczasem się z Tobą żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, cześć i pa!